Cześć, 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 witajcie z tej strony Klockowiusz i chciałem wam pokazać kolejny film, yy, kolejny odcinek na moim kanale. Zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję i wpadajcie na mojego Instagrama. Ok, co my tu mamy? No, ten filmik to będzie taki trochę vlog, trochę topka. W każdym razie tutaj na podstawce jest dwanaście moich najlepszych minifigurek z Lego. Niektóre możecie kojarzyć, niektóre nie. I to nie jest tak, że powiedzmy to jest lepsze niż on jest lepszy niż on, czy on jest lepszy niż ona. Tylko że wszystkie są tak samo fajne. I chciałbym wam przedstawić. I będziemy szli od lewej. Najpierw pszczelarz, którego już omawiałem w pierwszym openingu z dwudziestej pierwszej serii. Bardzo, bardzo polecam odcinek. Taki na drugi. Policjanta też omawialiśmy w pierwszym odcinku. To są moje dwa must have'y. Hmm. I tutaj jest już figurka, której i w ogóle czy z tych figurek chyba tylko jedną omawialiśmy z tych figurek na kanale, więc będzie więcej oma-, nie, dwie. Okej. Tutaj mamy takiego pana przebranego za kukurydzę. Kto jest na przykład, kto ma Discorda, jest na, na serwerze u Lathanksa bądź u Dudusia Maślanki, to pewnie wie, że mam takiego figa na zdjęciu profilowym na Discordzie. No chyba że nie wie, że jestem na serwerze. <laughs> A i z tyłu tak się prezentuje ta figurka, jakby ktoś nie wiedział, to tak bez stroju. Jedna z lepszych figurek. Tutaj Harry Potter. Według mnie najlepszy Harry Potter, który w ogóle wyszedł. Piękne nadruki. I dorobiłem mu samodzielnie taką pelerynkę. Myślę, że ładna. A. No. Myślę, że ładna. A, nie ma drugiego, drugiego wyrazu. Na krótkie ruchome nóżki. To był rok dwa tysiące osiemnasty, kiedy dopiero wchodziły te nóżki. Przepraszam za kurz tutaj, ale ja po prostu zapomniałem sobie tego odkurzyć. Odkurzyłem miasto i wszystko, a tego to akurat nie odkurzyłem. Okej, tutaj taka dosyć prosta minifigurka, ale każdy ją kojarzy, tak? To nie jest żaden zwykły robotnik, to jest Emmet. Emmet Klockowski z Lego Przygoda jeden Lego i Lego Przygody dwa.
Fajna figurka, ma fajny wyraz z tyłu. No, ma tak, trochę się tak świeci. Tutaj ma taką, mm, takie coś, co mu tutaj yy, pokazuje kto, no tak imię, <laughs> pasek, jakiś długopis, a pod tym jakiś chyba sweter. Później jeszcze omówimy podstawkę, bo też nie jest taka słaba. Ok, tutaj mamy policjanta angielskiego, trochę tutaj ma uszkodzenia na buźce, ma fajną pałkę. Ogólnie <clears throat> jest według mnie jednym z lepszych policjantów. Musiałem niestety jakiegoś innego policjanta dać do miasta, żeby stał przed, stał przed komisariatem. Tą figurkę omawialiśmy chyba ze dwa razy na moim kanale, ale jeden najmniej, bo w pierwszym mocu na tym kanale też się ta figurka pojawiła. No, tą figurkę też omawialiśmy, jest jedną z moich też najlepszych, bo jest moim must have'em z dwudziestej pierwszej serii. O nie, nie ma miejsca dla drugiego must have'a, ale nie no. Jeden must have myślę, że wystarczy, bo drugi też ma inne miejsce. Tutaj fajne nadruki na nóżkach, yy, spodnie, a tutaj ma yy, numer yy, zawodnika i medal. Bardzo fajna figurka. No, nie mogło tu zabraknąć Munca, czy jakoś tak miał. Z Lego Ninjago, trzynasty sezon, piękne nadruki, ten element też świetny, nóż, w gazetce były dwa, jeszcze był topór, ale bo bałem się, że się nie zmieści. Okej, no to teraz coś, ta figurka. Osoby, które są na moim Instagramie i mnie obserwują i patrzą na moje zdjęcia, to wiedzą, że chyba na jednym czy dwóch zdjęciach, tak, na dwóch jest ta figurka. No lubię ją, to jest taki podróżnik z takim plecakiem zielonym, takie ma nadruki. Jest z arktycznego zestawu takiego, z tej drugiej serii arktycznej, pewnie kojarzycie. No i ma, dodałem mu taki plecak. Tutaj yy, raczej większość kojarzy, no a jak nie kojarzycie, to polecam obejrzeć animację o trzech rycerzach. W obu animacjach yy, ta osoba się pokazuje, bo to jest król, który daje misję i bardzo krótko mówi. Mówi na przykład: mam dla was misję, zabijcie Kalkara. <laughs> Król, nie pamiętam, z, nie wiem z, z którego roku, z Castle, ale wiem, że z Castle. No, z tyłu nie ma nadruku, ale jest prosty, przez co jest fajny. Tutaj ma taką główkę i włoski, czarną pelerynkę. Nie jest to taki król piękniś, który po prostu nosi ogromną kolor, koronę i wszystkiego ze złota ma dużo. <clears throat> Tutaj tej figurki chyba jeszcze nigdy nie pokazywałem. Jest to taki czarodziej klasyczny. Co prawda no ma sam niebieski tors, a nie wiem, czy nie było taki z nadrukowanym. Też mam taki z nadrukowanym, ale nie wiem, gdzie jest. Ogólnie kiedyś dostałem taką siatkę z klockami i z klocków tamtych i stworzyłem sobie takie, taką figurkę. I myślę, że to jest z tamtych lat, bo tutaj ma takie używane użycie na łokciu, ale to fajnie wygląda. Tutaj miotła akurat jest z Harry'ego Pottera z najnowszych i różdżka też z Harry'ego Pottera. Broda nie z tamtych czasów, ale kapelusz i kilka innych rzeczy też. W każdym razie taki stary, klasyczny czarodziej. No i ostatnia pozycja, tą figurkę już omawialiśmy przy Megapace, czyli moim najpopularniejszym filmie na kanale. No po prostu sto siedemdziesiąt wyświe-, ponad sto siedemdziesiąt wyświetleń. No, gdyby każda osoba, która to oglądnęła, dała mi suba, nie, to bym był... To wiecie, ile bym miał subów. Więc zostawcie teraz subika, zatrzymajcie film i dajcie suba. A tutaj no jest um, zwykła żmija, ale ma, dodałem jej z Megapaki też y, bro, z broni Lloyda takie coś, bo wiedziałem, że będzie się, że będzie fajnie wyglądać. No, Maciek w swoim Ouroboros ma takich żmij bardzo dużo. No to teraz zrobię cięcie i wszystkie figurki znikną, żebym mógł omówić podstawkę. Okej, yy, no figurek nie ma, niestety jest trochę kurzu, no ale no cóż.
No tutaj jest dwanaście takich y, zwykłych płytek, tutaj yy, groszek. No od dołu to się prezentuje tak, jakieś płytki tutaj po bokach takie ładne ozdobieniowe. Tutaj, no, a y, wszystko jest na bazie takich białych różnych y, klocków z dziurkami. Tam jest jeszcze jakiś czerwony. Ogólnie od środka to się prezentuje trochę cie... No, nie tak jak to wygląda od tej strony, czyli że wszystko jest tam po prostu pięknie załatane czarnym. Jakby pomyślał ktoś, widząc tylko od tej strony. Tylko jest tam bardzo dużo takich białych i jest jakiś nawet czerwony klocek i wszystko nie jest załatane. Mm, oczywiście te wszystkie tutaj zdobienia zrobiłem po to, żeby to ładniej wyglądało. Tutaj taki groszek, a tutaj też z drugiej strony zdobienia. No, podstawka według mnie bardzo fajna. No, gdy, no mógłbym zbudować ładniejszą, ale też nie chciałem yy, po prostu trzy godziny siedzieć nad jedną podstawką. No okej, no to chyba już na tyle, bo filmik ma dziesięć minut, więc dosyć długi filmik. Oczywiście nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama, tam dawajcie lajki i mnie obserwujcie, bo na Instagramie mam już sto trzydzieści obserwujących. Okej, ale żeby, bo ucieszyłbym się, gdyby na YouTubie było tyle subów, więc zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję, bo y, to mnie motywuje, żeby tworzyć filmy. I mam nadzieję, że tak w tym roku, do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, nie wiem, może byśmy wbili sto subów, albo chociaż, albo nawet do drugich urodzin kanału, nie wiem, to od was zależy. Do zobaczenia, pa!